Super, powiem Ci mega, odcinki mega szybkie, brakuje nam mocy, jak to się mówi, do konkurencji, ale, ale robimy swoje tak naprawdę, powiem Ci, no mega, mega, mega szybko. Pierwsza pętla, powiem Ci, mieliśmy takie mega ratowanie, już było, było grubo, myśleliśmy, że gdzieś tam się to zakończy jakąś rolką, ale udało się z tego tak naprawdę wyjść. No i byliśmy na drugim, jesteśmy po drugim, teraz jedziemy na serwis, no i po prostu lecimy kolejną pętlę. W tym miejscu gdzieś tam będziemy musieli troszkę może uważać, aczkolwiek no jeszcze planujemy trochę te tempo, jak to się mówi, pod, podkręcić. No aczkolwiek no konkurent przed nami ma bardzo mocno, mocny samochód i szybki i tak naprawdę brakuje nam, i tak naprawdę brakuje nam yy, trochę mocy. Ale ogólnie mega, mega szybki rajd, super.